Po prostu taki chill. Super jest.
Cześć, ja jestem Monika.
A ja jestem Bogdan. Podobni od zawsze.
Podobnie od zawsze.
Cześć! No to tak jak już zaczęliśmy, dzisiaj spędzamy czas przedpołudnie na takim chillaucie w Parku Zoologicznym we Wrocławiu.
Cześć! No i tak sobie wpadliśmy na taki pomysł, że jak już tu jesteśmy i po prostu sobie będziemy spacerować i poglądać różne zwierzaki, to chcemy dla was się trochę pobawić w takiego lektora filmów dla zwierząt, nie?
<laughs> Panią Krystynę Czubównę pewnie nie dorównamy i nawet nie próbujemy, ale konwencja będzie taka, jak ona, jaką ona przyjmuje.
Tak, pozdrawiamy. Na pewno. Na pewno. Jak zobaczymy jakiegoś zwierzaka, który występuje w Piśmie Świętym, albo są jakieś ciekawostki biblijne o nim, to nagramy lektorskie komentarze i
Zobaczymy, jak wiele treści w Piśmie Świętym jest też o tym, na co dzisiaj będziemy patrzeć, na te zwierzątka, o czym pewnie na co dzień nie zdajemy sobie sprawy, a wystarczy sięgnąć do Biblii.
to jest, to jest ekstra, że Pan Bóg nas otacza wszędzie, nie? To nie tylko tam, gdzie widzimy kościół albo, albo krzyż czy kapliczkę, tylko to wszystko to On stworzył i, i tak naprawdę jak spotykamy się z naturą, to spotykamy się z Panem Bogiem. Warto też myślałem to.
Dzisiaj będziemy się zachwycać dziełem stworzenia.
<laughs> Tak, to było dobre. Chcieliśmy zacząć od ewangelistów. Jest ich czterech i każdy z nich ma swój symbol. Mateusz człowieka, Łukasz woła, Marek lwa, a Jan orła. Jednak mieliśmy wybitnego pecha, bo lew akurat spał, wół się na nas wypiął, orła nie znaleźliśmy, a ludzie... No szkoda gadać. Więc szukamy dalej.
Teraz, teraz idziemy do nosorożców na karmienie. Wydaje mi się, że są najbardziej spokrewnione z moim bratem, więc zobaczymy, czy się zaprzyjaźnią.
Kici, kici, taś, taś.
O, Hipcio! Bóg wspomina o nim, gdy rozmawia z Hiobem. Przedstawia go jako wielkie zwierzę, które sam stworzył i jest z niego bardzo dumny. Przez lata ludzie nie byli pewni, o jakie zwierzę chodziło i nazywali je behemotem. Ale dziś wiadomo, że chodziło o Hipcia. W księdze Hioba Bóg mówi: oto hipopotam, jak ciebie go stworzyłem, jak wół on trawą się żywi.
Ja tak połykam cheeseburgery w maku.
A w ogóle obczaj to, że jesteś stworzeniem, które nie ma rączek i nie może sobie dopomóc, tylko...
Mam siostrę geniusza po prostu.
Ale no zobacz.
Co prawda jeżozwierza w Piśmie Świętym nie znaleźliśmy, ale już taki jeżyk w Biblii występuje. Jest symbolem nieurodzaju, pustki i zniszczenia. Wspomina o nim prorok Izajasz, gdy zapowiada upadek i zniszczenie Babilonu. Ja rozumiem, że ciężko jest się przytulić do jeżyka, ale żeby od razu symbol pustki i zniszczenia...
Pelikan jest wspominany w Starym Testamencie co najmniej kilka razy, ale my go wam pokazujemy z innego powodu. Wiecie, że jest on także symbolem Chrystusa? Podobno pelikan w sytuacji skrajnego głodu jest w stanie dla swoich piskląt rozszarpać dziobem własną pierś i karmić ich swoją krwią. To tak jak Jezus, który oddał za nas życie i pozostawił nam na Eucharystii swoje ciało i swoją krew jako duchowy pokarm. Niezła analogia, co?
Ej, w ogóle jakiś zielony, nie? To jakiś, ja nie widziałam jeszcze takiego koloru.
Zobacz, jaki on jest piękny, jakie on ma kolory. I tak, taki właśnie wąż kusił Ewę, nie? Takimi kolorami. Dobra. Ja to jestem tam twardy chłop, a ona by się zaraz nabrała.
No pewnie, żebym się nabrała, bo jest śliczny. Ale w Piśmie Świętym występuje w roli złego charakteru. Często jest symbolem diabła, przebiegłości. Na pewno kojarzycie opis stworzenia świata i jak wąż kusił Ewę. Od tamtego czasu węże nie mają zbyt dobrej opinii.
Ej, Bodzio, ale tu jest napisane, żeby nie dokarmiać zwierząt.
Proszę? Mój brachol.
Krokodyl na kartach Starego Testamentu utożsamiany jest z Lewiatanem, mistycznym stworzeniem, które uosabiało zło. Dlaczego? W sumie to nie wiem, ale chyba idzie się domyśleć. No, powabnym wyglądem to ten krokodylek nie powala.
Mega super, że jak oglądamy jakieś takie programy przyrodnicze, to te zwierzęta zazwyczaj są pozostawione same sobie, nie? Jedne, jeden gatunek, drugi gatunek, trzeci. A tutaj wszystkie w, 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 żyją razem, nie?
A nie, no tu jest ekstra.
Na jednym terenie.
Tutaj w tym w tej zagrodzie akurat, nie?
Może i w Piśmie Świętym nie da się znaleźć przypowieści o zebrze lub domniemywać, że czuwała przy betlejemskim żłobie, ale nawet ona ma swoje miejsce w Biblii. W Księdze Rodzaju do wytrzymałej na długą suszę zebry anioł porównuje syna Abrahama. Tylko że tam na zebrę mówi onager. Niestety o żyrafie nie ma nawet wzmianki. A szkoda.
Ej, ekstra. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Widzicie to?
Tak, widzimy to.
<laughs> Kapitalny. Jaka rozrywka, zobacz. Monikę. Na zdjęciu. Ja chcę, ja chcę jeszcze raz.
O! Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie! Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę. Ej, ja sobie to wytnę i powieszę nad łóżkiem, naprawdę.
Ej, naprawdę nie sądziłam, że foka ma aż tak opływowy kształt.
Ej, ale ja pamiętam kiedyś były takie zdjęcie, jak Monika była na basenie, nie? Identycznie wyglądała taka. <laughs> Ogarniesz, dobra?
A jak robi foka?
Ok, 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 ok. No zobacz, ale ono, ono już...
Bodzio, no co ty robisz?
Przepraszam. Nie, nie mamy konia, ale niech to robi za konia, dobra?
Konie w starożytności hodowano w Egipcie. Były elementem potęgi militarnej, więc pewnie domyślacie się, na czym Egipcjanie gonili Izraelitów, którzy uciekali przez rozstąpione Morze Czerwone. Swoją drogą, ciekawe, czy ta historia potoczyłaby się inaczej, gdyby gonili ich na takich lamach.
No.
Zobacz to.
O kurde. Ole.
<laughs> A też stworzenie Boże.
Ojej, <laughs> to było dobre. W Piśmie Świętym znajdujemy też całą masę owadów i robaków. Nie były one raczej typami pupilków, raczej znakiem ostrzeżenia Bożego gniewu czy jakiejś kary, szczególnie w Starym Testamencie. Chyba najbardziej znaną była szarańcza, która pożerała wszystko, co się dało. Ale nie tylko. Tutaj macie kilka przykładów innych biblijnych robaczków. Siadasz?
Kojarzycie moment wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy? Wjechał do niej właśnie na osiołku, a dokładniej oślicy. Nawet już w Starym Testamencie było takie proroctwo Zachariasza: oto król twój przychodzi do ciebie łagodnie, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Po takim wyczynie nic dziwnego, że zaczął gwiazdorzyć i uparcie nie chce wozić byle kogo.
Patrz, można go zabrać na chatę, zaopiekuj się mną.
Żółwiom ludzie przypisywali kiedyś podobno cnoty małżeńskie, miłość i mądrość. Jednak co z tego, jeśli w Księdze Kapłańskiej uznano je za nieczyste? Według prawa mojżeszowego nie można było ich nawet dotykać.
Ważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa, nie? I tutaj dbamy o zwierzaczki, jeżeli coś by się działo, to tutaj jest, y, one mają swój kluczyk, zobaczcie. Jakby coś się działo, to one mają tam kluczyk, nie? Wtedy one wchodzą jedne na drugiego, podstawiają drabinkę i mogą sobie ewakuować się, wiecie, totalne bezpieczeństwo, totalne bezpieczeństwo.
O, małpy! No, one w Palestynie nie występowały na pewno, więc nikt w Biblii nie opisywał małp skaczących po baobabach. Za to pisano o nich, gdy w Starym Testamencie była mowa o majątku króla Salomona. Pismo mówi, że dla niego małpy były sprowadzane z samej Grecji. Nie mógł sprowadzać oliwek? Musiał małpy?
Ale to kosmicznie wygląda, ty.
Jak, jak po prostu... W...
Ale to po prostu jakby ci tam w mózgu tak pływało, nie? Znaczy u ciebie akurat nie.
To wygląda, to wygląda jak tapeta na komputerze.
Tak tapeta na komputerze. Z rekinem wiąże się pewna ciekawa historia. Kojarzycie Jonasza, proroka, którego pożarła wielka ryba i wypluła po trzech dniach w miejscu, do którego zmierzał? Która ryba mogłaby połknąć człowieka w całości? Pierwsza myśl? Wieloryb. Ale współcześni naukowcy stwierdzili, że wieloryb ma zbyt wąski przełyk i tą rybą był raczej rekin. Podobno takie przypadki połknięcia człowieka w całości przez rekina zdarzały się już kilka razy. Rekin. Biblijny środek transportu.
Zobaczmy teraz, kto jest bardziej utalentowany.
Ej, się przywalę zaraz. Nie, to się robi tak, zrobię.
Ja nie umiem tak.
Ale ona jest ekstra.
Ale jakie ma kolory, nie?
No, w ogóle wiecie, że ryba to jest symbol chrześcijaństwa, nie?
Zauważyliście pewnie nieraz na samochodzie, że jest taka rybka z tyłu naklejona, nie?
Taka rybka.
O rybach w kontekście wiary można by mówić w nieskończoność. Biblia aż kipi rybami. Pan Jezus na apostołów powołał rybaków. Piotra powołał podczas cudownego połowu ryb. Dla tłumu rozmnożył pięć chlebów i dwie ryby. Po zmartwychwstaniu Jezus na ognisku przygotował dla swoich uczniów do zjedzenia. Co? Oczywiście rybę. Ryba szybko stała się symbolem chrześcijaństwa i do dziś tak jest. Na pewno na samochodach nieraz widzieliście naklejkę w kształcie ryby. Ten symbol oznacza Chrystusa, ponieważ ryba to po grecku ichtis, a to słowo składa się z pierwszych liter zdania Jezus Christos Theu Huios Soter, czyli Jezus Chrystus, Boży Syn Zbawiciel.
Jadłeś kiedyś, jadłeś kiedyś Bogdan kaczkę?
Jadłem.
I co? Smaczno było?
Była, była chrupiutka. Kolejną wielką grupą zwierząt, często opisywanych w Piśmie Świętym, są ptaki. Nie wszystkie znajdziemy opisane z nazwy, ale na przykład synogarlica była darem dla Boga, z niej się składało ofiary. Gołąb jest symbolem Ducha Świętego, który zstąpił na Jezusa podczas chrztu. Orzeł w Biblii często występuje jako znak wolności, wielkości i siły. Ale ptaki nie zawsze w Biblii są symbolem czegoś pozytywnego. Wiecie, że w Księdze Lamentacji padają słowa: córa mojego ludu, okrutna jak struś na pustyni.
Tylko o pingwinach nic nie ma. Chociaż chyba Noe na arkę jakąś parkę musiał złapać, nie?
To jest dobry moment, żeby powiedzieć wam, że najwięcej o zwierzętach jest oczywiście w Księdze Rodzaju.
Tam jak jest, na pewno kojarzycie tą historię z Noem, nie? Jak była, jak był potop, miał być potop i Noe, i Ar- Noe buduje arkę i tam zaprasza różne zwierzęta i tak dalej.
Arka Noego.
Okej, i teraz pytanie do was. Kto z was się kiedyś zastanawiał nad tym, czy ten potop z Biblii był naprawdę? Oczywiście nie mamy jednoznacznych dowodów. Naukowcy spierają się o to od lat. Jeśli potop, to czy na całej ziemi? Jeśli zwierzęta, to czy wszystkie? Jeśli arka, to gdzie wrak? Nie mamy na te pytania odpowiedzi, ale jest kilka zastanawiających odkryć. Pierwsze. Historia Wielkiego Potopu jest opisana nie tylko w Biblii, ale także w innych dziełach niezależnych kultur, na przykład w eposie o Gilgameszu, napisanym ponad tysiąc lat przed Chrystusem. Drugie. Gdy obliczymy, ile zwierząt Noe musiałby zabrać na arkę oraz obliczymy jej powierzchnię opisaną w Biblii, wszystko się zgadza. Zwierzęta rzeczywiście spokojnie by się tam zmieściły. Trzecie. Biblia opisuje, że arka osiadła na górze Ararat. Współcześnie na tej właśnie górze chińska ekspedycja odnalazła szczątki wielkiej drewnianej konstrukcji. Daje do myślenia, co?
Ksiądz Pawlukiewicz kiedyś zauważył, że nic nas tak nie zachwyca i w nic się tak nie wpatrujemy, co stworzył człowiek, jak w to, co stworzył Pan Bóg. No w nic się tak człowiek nie wpatruje godzinami, jak w krajobraz, w przyrodę, w horyzont gdzieś, nie?
No, ludzie robią super rzeczy, ale no, zachwycić się jak nawet takim najprostszym, nie wiem, rośliną, kwiatem, zwierzęciem, które ktoś musiał wymyślić, to jest, to jest kosmos. I dlatego dla was zadanie na dzisiaj, jeżeli chcecie, zastanów się, kiedy ostatni raz ty się zachwyciłeś jakąś przyrodą. Czymkolwiek.
Wyszedłeś z domu i zauważyłeś po prostu coś pięknego, co cię mogło zachwycić.
No.
Zauważcie to.
Mega się cieszymy, że dzisiaj z nami spędziliście ten czas na takim naszym chillauciku. Jeżeli wam się podobają takie odcinki, to zostawcie.
To koniecznie zostawcie suby, łapki w górę, czekamy na wasze komentarze, co sądzicie o takich odcinkach.
Gdzie byście chcieli, żebyśmy pojechali? Piszcie proszę, yy, komentujcie. O patrz, zobacz, zobacz, weź sobie wiki, zobacz, zobacz, jaki ekstra.
Jesteśmy...
Ma, kto cię stworzył? Yy, jeżeli wam się...
Jesteśmy na TikToku, na Facebooku, na Instagramie.
Jeżeli wam się podobają takie odcinki, to wpadajcie częściej. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!